Dzień dobry Państwu, serdecznie witamy na pomeczowej konferencji. Witam obydwu trenerów. Bardzo proszę o krótką recenzję pomeczową. Zaczniemy od trenera gości. Bardzo proszę.
No, to był taki mecz, który my mieliśmy obowiązek wygrać. Wiedzieliśmy, że zespół Resovii jest dobrze zorganizowany i do momentu, kiedy nie strzelimy bramki, no nie będzie łatwo, tak? Takie są mecze pucharowe i wiemy dobrze, że potrzebna w nich jest bardzo duża cierpliwość. Nam tej cierpliwości dzisiaj nie zabrakło. Strzeliliśmy pierwszą bramkę, później drugą. W zasadzie ten mecz już no, mieliśmy pod kontrolą. Na drugą połowę wychodząc dołożyliśmy trzecią, czwartą i w zasadzie jedynym takim minusem jest to, że Tomek Cywka dostał kontuzji i nie wiemy co. Chcieliśmy dać Robertowi Gumnemu odpocząć, musieliśmy go od razu wstawić do gry, ale to jest też młody chłopak, więc mam nadzieję, że szybko się zregeneruje na następny mecz. Bardzo się cieszymy ze zwycięstwa, bo ten puchar traktujemy bardzo priorytetowo. Także wydaje mi się, że zrobiliśmy to, co do nas należało. Gratulacje dla chłopaków. To tyle, dziękuję.
Dziękuję bardzo. Bardzo proszę, Szymon Grabowski.
Ja na początek chcę podziękować chłopakom za te dwa mecze w edycji tego Pucharu Polski. Niestety dla nas ta przygoda się dzisiaj skończyła. Myślę, że zasłużenie nie byliśmy w stanie się za bardzo przeciwstawić Lechowi. Tak jak tu trener przeanalizował to spotkanie. Zgadzam się z tym i uważam, że jednak ta jakość piłkarska na tyle była wyższa, że nie potrafiliśmy dzisiaj się przeciwstawić nawet ambicją czy wolą walki. Tutaj trochę słabiej żeśmy wyglądali i mam nadzieję tylko, że jak najszybciej się pozbieramy przed niedzielnym spotkaniem. Moim chłopcom no nie mogę odmówić zaangażowania i to, że chcieli. Możemy gdybać, co by się stało, gdyby Siergiej wykorzystał tę sytuację przy 0-0, bo myślę, że to była bardzo klarowna, ale niestety jedyna nasza sytuacja, więc za dużo tutaj Lech nie dał nam pograć. Ale zamykamy dzisiaj rozdział pod tytułem Puchar Polski. Skupiamy się tylko i wyłącznie na lidze. Lechowi, trenerowi życzę wszystkiego dobrego i wzorem ubiegłorocznej Lechii Gdańsk, zwycięstwa nad nami, życzę zdobycia Pucharu Polski. Dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Jakieś pytania panowie do trenerów?
Tak, Grzegorz Szasik, Resovia Poznań. Panie trenerze, nie było tak trochę, że do tej pierwszej bramki takie jednak było ciśnienie i takie spięcie w pana zespole i to puściło po tej pierwszej bramce, bo właściwie zaraz po tej pierwszej bramce było już kilka sytuacji takich, które sprawiły, że ta druga padła przed przerwą.
No to zawsze tak jest w takich meczach.
Wiadomo, że to od nas wymagało się tutaj zwycięstwa wysokiego, łatwego. Resovia mogła tutaj sprawić niespodziankę. Także te mecze tak wyglądają do momentu, kiedy się nie zdobędzie bramki. Na szczęście udało nam się tę bramkę w miarę zdobyć. Poprawiliśmy drugą i w zasadzie już ten mecz mieliśmy pod całkowitą kontrolą.
Panie trenerze, w lidze wracamy do dwóch stoperów?
No na pewno będziemy analizować to spotkanie. Wiadomo, tutaj troszeczkę zaryzykowaliśmy w delikatny eksperyment, ale wiedzieliśmy, że tutaj trener Ulatowski, myślę, że przedstawił tą naszą drużynę na tyle dobrze, że chcąc coś tutaj osiągnąć i jeszcze spróbować zagrać w dalszej rundzie Pucharu Polski, musieliśmy coś zaryzykować. Niestety nie udało się dzisiaj. Mówię, analiza dogłębna przyniesie nam odpowiedź, ale myślę, że do końca nie zrezygnujemy też z takiej formy grania, bo myślę, mamy duże możliwości, żeby nie być tylko i wyłącznie zespołem opierającym się na jeden system gry.
Nie jest pan wkurzony, panie trenerze, za to, w jaki sposób traciliście te bramki dzisiaj, bo to nie były jakieś piękne akcje Lecha Poznań, umówmy się. I no, do tej pory ta defensywa Resovii wyglądała no, lepiej niż solidnie, prawda?
No na pewno tutaj pewnie w każdej bramce mamy duży udział, może nie bardzo duży, ale też trzeba powiedzieć, że jednak Lech z minuty na minutę coraz śmielej grał, coraz odważniej konstruował tę sytuację. No i ta pierwsza bramka, myślę, głównie tutaj podcięła skrzydła zawodnikom, bo nie uniknęliśmy się błędów, ale tak jak mówię, na analizę przyjdzie czas, nie chcę tutaj na gorąco gdzieś kogoś strofować, czy na kimś wieszać psy, bo myślę, że to nie jest miejsce. Zdajemy sobie sprawę, że po raz kolejny zbyt dużo pomogliśmy przeciwnikowi przy zdobywaniu bramek.